Czy wiedzieliście, że w Ghost of Tsushima mamy możliwość grania na flecie? Ja jestem Veskin i dzisiaj w tym poradniku pokażę Ci, jakie korzyści daje właśnie ten instrument. Zapraszam do oglądania. Grając naszą postacią mamy możliwość zagrać na flecie, przesuwając palcem w lewo na naszym touchpadzie. To działanie jest dostępne już od samego początku naszej przygody, lecz nie zawsze jesteśmy w stanie zagrać melodię. Funkcja ta może być tymczasowo zablokowana, na przykład w momencie, kiedy wykonujemy ważne elementy w naszych zadaniach lub po prostu walczymy z przeciwnikami. Główną funkcją grania na flecie jest możliwość zmiany naszej pogody. Aby zmienić naszą aktualną pogodę, Jin musi zagrać melodię do samego końca. W innym przypadku pogoda się nie zmieni. Dodatkowo podczas przechodzenia głównej kampanii mamy możliwość zagrania na flecie tuż przy grobie zmarłego przyjaciela. Oczywiście dostaniemy za to osiągnięcie. Jeżeli chcemy zmienić piosenkę, która nasza postać ma zagrać w celu zmiany pogody, musimy wejść w menu naszego wyposażenia. Po wybraniu melodii i zagraniu jej na flecie, pogoda zacznie się zmieniać. Na początku naszej przygody będziemy mieli do dyspozycji tylko jedną melodię. Każda melodia jest w stanie zmienić naszą pogodę na inną. Pierwsza melodia zmienia naszą pogodę na słoneczny dzień. Druga melodia przyniesie nam burzę, trzecia z kolei spowoduje pojawienie się mgły, czwarta, no i ostatnia melodia zapewni nam deszczowy dzień. Niestety podczas trwania burzy nie jesteśmy w stanie zmienić naszej pogody. Żeby odblokować kolejne melodie, musimy odnajdywać klatki ze śpiewającymi świerszczami, które zazwyczaj możemy spotkać na cmentarzach. Jest to jeden z elementów znajdziek w grze i są one porozrzucane w kilku regionach Tsushimy. Kolejna melodia zostanie odblokowana w momencie, kiedy osiągniemy potrzebną ilość zdobytych świerszczy. Jak widzicie, nawet taka drobnostka jak gra na flecie jest w stanie zapewnić nam w ogóle inne wrażenia z gry i zupełnie inny klimat. Także mam nadzieję, że filmiczek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie po sobie jakiś ślad i standardowo widzimy się w innych filmikach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.